Siemanko, dzisiaj bez intra, ale to będzie taki wrócony film po prawie 2 miesiącach. Ogólnie tutaj jest takie coś i też ogólnie zagram sobie tutaj na duo. Albo nie, no, na tym, także dla znajomych, na mojej mapce, która się nazywa Potem Krzaków. Tam, no to Szelka jest dobra. No, Szelkę wezmę. I ogólnie tak. Będę tak, no, tutaj tak będę walił te skrzyneczki. Dobra, muszę uciekać. Kurde. No i przegrałem ten El Primo. Ranga siódma. Ej, może Bo? Bo.
One breath, one shot.
One breath. <laughs> No fajne. <laughs> Wróciłem po prawie 2 miesiącach, czy tam po trzech. Nawet prawie. Wchodzę do środka, biorę i idę na bój.
There is no death, only a change of plans. Fly like an eagle.
O, i będziesz miał wielkie starcie.
One breath, one shot.
O Boże. No to będzie taki krótki. Na mojej mapce to zawsze trzeba było wygrać. No to papa. Życzę miłych świąt. I pa, pa.